No jesteśmy w Ligolu i tak wygląda Ligol. Więc jabłka deserowego będzie na pewno dużo mniej. Takie mamy uszkodzenia na tą chwilę, a to jest dopiero maj. Proszę. I tu cała góra. Więc tak jak ostatnio powiedziałem, co o tej porze dadzą szacunki. Wczoraj było, dziś nie ma. I Darecik ma takie uderzenia. Tak to wygląda. No i tak właśnie wygląda produkcja pod chmurką, że nie wiadomo kiedy, co. Taki piękny daret. Naprawdę nie będzie deseru. O, taka piękna będzie czereśnia w tym roku. A co będzie za miesiąc? Za dwa? Tak to wygląda. Co trochę było, co utrzymało? Nie wiem. Na wino. I to samo z jabłkiem. I to samo z jabłkiem. I tyle. I komuś się naprawdę wydaje, że jabłko się wsadzi, drzewko na wiosnę, na jesieni się idzie, zbiera i już, i jest kasiora. To nie wygląda tak. Przy naszych nakładach naprawdę to jabłko powinno co najmniej złoty pięćdziesiąt dwa kosztować deserowe, a nie my sprzedajemy po osiemdziesiąt groszy.
Zobaczcie, po deszczu tu się fajnie jeździ. I pod górkę. I z górki. Omijamy dziurę. Przeszedł opryskiwacz? Przeszedł. I znowu pod górę. No, chyba dobrze tu dawało, bo liści leży pod drzewami. Zaraz wysiądę, pokażę wam na tej kwaterze. I zawijamy. I z górki. I pod górkę. Dobra, łapię się za kółko. Tu wygląda to jeszcze gorzej. Liście sprane porządnie. To samo z jabłkiem. Takie aż uderzenia. Łap ostrość jest. Zobaczcie, na takim małym jabłku. Dawało chyba nieźle, bo liści leży.
No, ładna ostrość jest. Tak to wygląda. Oj Boże, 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 Bożenka. Nawet się, nawet się gadać nie chce. Nawet się gadać nie chce. Z tej strony zacinało i wszystko wygląda tak. Nie wiem, nawet się mi ostrości nie chce szukać. Dobra. Będzie tego wszystkiego.